Cześć wszystkim, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wiemy, że minęło sporo czasu od naszej ostatniej publikacji, dlatego na wstępie należą Wam się krótkie wyjaśnienia. Nasza nieobecność była spowodowana przeprowadzką do naszego wymarzonego domu. To właśnie z niego nadajemy dzisiejszy materiał. Teraz, gdy jesteśmy już na swoim, mamy dla Was znacznie więcej czasu i mnóstwo nowych pomysłów na filmy. Zapraszamy do wspólnego wykończenia. Dzisiaj ruszamy z konkretnym tematem – sufity podwieszane. Cały proces podzieliliśmy na trzy części, aby szczegółowo omówić każdy etap. W dzisiejszym odcinku skupimy się na stelażu krzyżowym. Pokażemy Wam, jak prawidłowo zamontować profile przyścienne U D dwadzieścia siedem, w jaki sposób rozmierzyć profile główne i nośne, jak zamontować wieszaki noniuszowe i wypoziomować całą konstrukcję oraz jak połączyć to wszystko za pomocą łączników krzyżowych. Materiały, jakich użyliśmy do naszych stelaży, oprócz oczywiście profili przyściennych U D dwadzieścia siedem oraz głównych C D sześćdziesiąt, użyliśmy pianki akustycznej dla lepszej izolacji dźwiękowej, łączników krzyżowych, łączników do profili C D sześćdziesiąt, wieszaków noniuszowych, wkrętów do mocowania wieszaków noniuszowych do wiązarów oraz kołków szybki montaż do profili przyściennych. Ważna wskazówka na start. Pracę zaczynamy od naniesienia na ściany tras przebiegu przewodów elektrycznych. Nie chcemy przecież przewiercić instalacji podczas montażu profili. Gdy kable są bezpieczne, wyznaczamy docelową wysokość stelaża. Do wyznaczenia poziomu użyliśmy lasera krzyżowego. Co prawda nasza metoda montażu samego urządzenia była dość partyzancka, bo nie dorobiliśmy się jeszcze tyczki rozporowej, ale na budowie liczy się skuteczność. Laser ustawiamy na naszej linii. Kolejnym krokiem jest wymierzenie i docięcie profili przyściennych U D dwadzieścia siedem.
My trafiliśmy na profile z jakimiś wystającymi elementami powstałymi w trakcie produkcji i musieliśmy poświęcić dodatkowy czas na rozwiercenie otworów i usunięcie tych elementów. Na tył każdego profilu naklejamy piankę akustyczną. Mała rada. Do dociskania pianki świetnie nadaje się krótki kawałek profilu z odgiętymi końcówkami. Kolejnym krokiem jest przytwierdzenie profili U D dwadzieścia siedem do ściany. My użyliśmy do tego kołków szybki montaż sześć milimetrów o długości sześćdziesiąt milimetrów. Materiał, z jakiego są wykonane nasze ściany, to bloczek komórkowy oraz tynk gipsowy. Na początku miałem obawy, czy te kołki nadadzą się do tego, ale jak najbardziej spełniły swoją rolę i dobrze się trzymają. Kolejne moje obawy to, czy nie za blisko górnej krawędzi ściany są montowane te profile. W obawie, że coś może się wyłupać, wykruszyć, ale spokojnie, te pięć centymetrów od górnej krawędzi jest ok. Nic się nie działo z bloczkiem komórkowym.
Przy oknie musieliśmy sięgnąć po grubszy kaliber w postaci młotowiertarki, ponieważ tam mamy nadprożowieniec. Następnie przechodzimy do rozmierzenia profili głównych oraz nośnych. W naszym przypadku profile główne rozstawiliśmy co sześćdziesiąt centymetrów, przy czym pierwszy profil znajduje się nie dalej niż dwadzieścia centymetrów od ściany. Konstrukcja jest dość gęsta, ponieważ ocieplamy strop celulozą, która ma swoją wagę i generuje spore obciążenie.
Następne w kolejności są profile nośne. To te, do których jest przykręcona płyta kartonowo-gipsowa. Pierwszy profil montujemy dziesięć centymetrów od ściany, a kolejne co czterdzieści centymetrów. Tutaj ważna jest precyzja. Najlepiej mieć pomocnika, który będzie trzymał miarkę rozwiniętą po całości i wtedy rozmierzamy kolejno czterdzieści, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia centymetrów. Przesuwanie miarki kawałek po kawałku o czterdzieści centymetrów prawie zawsze kończy się błędem kilku milimetrów, co zemści się przy montażu płyt. Robimy odbicia lustrzane na pozostałych ścianach. Teraz czas na rozmierzenie i docięcie profili C D sześćdziesiąt. Mierzymy odległość między ścianami i odejmujemy od pół centymetra do centymetra, tak żeby był delikatny luz, żeby profile mogły pracować, jak dostaną obciążenie i jak będą powstawać naprężenia.
Profile główne kładziemy na profilach przyściennych. Z racji, że w tym miejscu jest duża odległość od ściany, aby zawieść pierwszy wieszak, dociąłem kawałki łaty dachowej w miejscach, gdzie idą profile i przytwierdziłem je po cztery porządne wkręty na łatę do wiązarów.
Rozstaw między wiązarami u nas waha się od siedemdziesięciu kilku centymetrów do prawie dziewięćdziesięciu, ale ta łata nawet na dystansie dziewięćdziesięciu centymetrów ledwo ugina się pod moim ciężarem. Tak więc jest wystarczająco do tego, aby dźwignąć jeden wieszak. Nie trzeba dawać grubszego materiału. Następny krok to przymocowanie wieszaków do wiązarów. My zdecydowaliśmy się na wieszaki noniuszowe. Na rynku jest wiele wieszaków do wyboru, na przykład wieszaki obrotowe, ale do nas bardziej przemawiają wieszaki noniuszowe. Są znacznie sztywniejsze i pewniejsze niż wieszaki obrotowe. Rozstaw między wieszakami w naszym przypadku, tutaj jak wcześniej wspominałem, tak jak wypadają wiązary, czyli od siedemdziesięciu paru centymetrów do prawie dziewięćdziesięciu, a pierwszy od ściany jest montowany nie dalej niż dwadzieścia centymetrów. Wieszaki montujemy na dwa złote wkręty, w naszym przypadku cztery milimetry na czterdzieści milimetrów typu Torx do wiązara. Tutaj lepiej nie używać czarnych wkrętów, tylko zainwestować w coś lepszego. Następnie z powrotem montujemy nasz laser i ustawiamy tarczę do poziomowania na skraju profila, czyli przy ścianie, wyznaczając przy tym poziom naszego całego stelaża krzyżowego. My już na tym etapie poziomujemy profile. Niektórzy poziomują dopiero na koniec, jak już jest cały stelaż połączony ze sobą, czyli profile główne z nośnymi. Ale nam jest tak wygodniej.
A jak to wypoziomować? Bardzo prosto. Bierzemy dolną część wieszaka noniuszowego, wkładamy do profila, przytrzymujemy profil i ciągniemy wieszakiem w górę, niwelując luz między nimi. Poziomujemy profil względem tarczki. Szukamy luźnego otworu w wieszaku. Wkładamy dwie zawleczki na wieszak i gotowe. Możemy się jeszcze upewnić, naciskając na profil od góry, czy na pewno pod ciężarem będzie on dalej w poziomie.
Teraz przechodzimy do profili nośnych. Tak samo mierzymy odległość między ścianami i odejmujemy pół centymetra, centymetr, żeby profil mógł swobodnie się ruszać między profilami. I wkładamy C D sześćdziesiąt do profila U D dwadzieścia siedem. Jak widzicie na filmiku, można sobie poradzić samemu, tylko dobrze mieć dwie drabiny lub jak kto woli jakiegoś pomocnika. Mi to się jakoś tak dobrze samemu pracuje, czasem jest ciężko, ale da się. Ktoś zaraz powie, w małym pomieszczeniu to każdy cwaniak potrafi. No to łapcie przybitkę z większego pomieszczenia. Pokazuję to, żeby udowodnić, że duże płaszczyzny wcale nie wymagają całej ekipy. Samemu też można zrobić robotę. W większych pomieszczeniach musimy łączyć profile C D sześćdziesiąt wzdłużnie. Tutaj obowiązuje zasada mijanki. Łączenia nie mogą wypadać w jednej linii, co minimalizuje ryzyko pęknięć sufitu w przyszłości. Łączniki wzdłużne warto dodatkowo spiąć pchełkami.
Ostatnim etapem w naszym stelażu krzyżowym jest połączenie profili głównych z nośnymi. Robimy to za pomocą łączników krzyżowych w taki sposób. Z racji, że te łączniki są trochę gorszej jakości niż na przykład Knauf, który ma dodatkowe zatrzaski niwelujące luz między profilami, pokusiłem się dodać po dwa wkręty typu pchełka, żeby się to trochę lepiej trzymało. Niestety trochę to czasu pochłonęło i później żałowałem, że jednak nie dopłaciliśmy do trochę lepszych wieszaków. Tak więc wy wybierzcie mądrze. Tanio równa się wolniej, drożej równa się szybciej. No i mamy to. Stelaż krzyżowy gotowy. W kolejnym odcinku pokażemy Wam, jak przyklejamy folię paroizolacyjną do profili oraz kręcimy płyty kartonowo-gipsowe do stelaża. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zapraszamy na kolejne treści związane z budową, a bardziej już wykańczaniem naszego wymarzonego domu. Zachęcamy do pozostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, aby nic nie przegapić. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.